Dołącz do mnie w moim ulubionym miejscu, w Centopii.
Hej wszystkim, z tej strony Lamberrrt i jak pewnie widzicie doskonale kupiłam tą grę. Jeszcze nie wiem, czy nie zaczynam żałować, ale e, cóż, jeżeli macie tyle lat co ja, albo gdzieś w okolicy tylu lat co ja, to możecie znać bajkę Mia i Ja, która leciała w sumie w latach dwa tysiące dwunastym, trzynastym na um, Teletoon Plus bodajże. Tak mi się wydaje. W każdym razie bajka jest e, niemiecko-kanadyjsko-włosko-holenderskim serialem animowano-fabularnym, opowiadającym o dziewczynce, która mm, straciła rodziców i zamieszkała w internacie. Natomiast w pamiątkach po swoich rodziców znalazła tajemniczą księgę i bransoletkę, które przenoszą ją do świata Centopii, w której zapoznaje się z jednorożcami, zaprzyjaźnia się z jednorożcami i bardzo szybko przestaje być miło, bo okazuje się, że na Centopie czyhają złe siły. Tych sezonów było bodajże ze cztery. Ja pamiętam dwa pierwsze właśnie z Teletoon Plus, potem była, była dostępna do oglądania na Netflixie. Nie wiem, czy jeszcze jest, natomiast pamiętam, że to sobie jakoś nadrabiałam. I cóż, i myślę, że to była duża część mojego dzieciństwa i jakby nie było, nie wyprę się tej bajki. Uwielbiałam ją. A ponieważ niedawno była jesienna wyprzedaż gier na Steam i zobaczyłam, że jest za trzynaście złotych, to uznałam, że muszę mieć tę grę. Gra w sumie na siłę kazała mi zrobić samouczek, którego nie mogłam pominąć i pokazała mi, jak jeździć jednorożcem. Generalnie ja nie mam podpiętego kontrolera, natomiast gra chyba jest ewidentnie stworzona pod kontroler. Natomiast e, <laughs> nie ma tutaj w ogóle opcji zmian ustawień, w ogóle czcionka lato. W każdym razie jedyne, co mamy pod opcją menu, to zmianę języka. E, natomiast gra jest po polsku, jest z dubbingiem, chociaż nie jest to dubbing ten sam, co w bajce, to nadal na plus. E, no i generalnie jedyne co, to gra przekierowuje nas do wsparcia. Cóż, wsparcia to ja będę potrzebować po tej grze. Natomiast mamy tutaj jakieś różne rzeczy, których gra nie wyjaśnia.
Jest nowa wyrocznia. Rozwiąż ją i otwórz więcej światów dzięki punktom wyroczni.
Okej, to ciekawe.
Dobrze, że tu jesteś. Potrzebujemy twojej pomocy.
Wróciłaś? Wróciłaś!
O, Fadyl! Cześć, co robisz?
Jay, czekaliśmy na ciebie!
Mm, zgodnie z planem wszystko jest gotowe. Ech, tylko brakuje tych wszystkich części. Wszystkich.
Jest nowa wyrocznia.
Okej. Mogę po prostu kliknąć play czy coś. W ogóle sterowanie też jest dziwne, bo nie możemy się poruszać W S D, tylko strzałkami i spacją albo myszką, więc ogólnie naprawdę dziwnie, dziwnie się w to gra. Możemy latać naszym jednorożcem, możemy skakać, możemy, pff, nie wiem sama co jeszcze robić, aczkolwiek gra jest dziwna, bardzo taka nie... Ojej.
Ta podróż jest dość wyczerpująca. Musisz użyć łzy jednorożca, aby kontynuować grę.
Okej, powiedzmy, że sobie tego użyję. E, sterowanie jest dziwne i gra też jest dziwna. Myślałam nad czymś bardziej fabularnym, jak to kupowałam, a mamy taki typowy, nie pamiętam jak się nazywa, ten typ gier. Natomiast typowy jak e, ten Subway Surfers czy, czy coś. No dobra, coś zrobiliśmy. Mamy jakieś punkty doświadczenia i jakieś inne rzeczy też. O, jaki ładny.
Zrobione! Zrobione!
Wspaniale!
Dziękuję! Uratowałeś Centopię! Jest nowa wyrocznia.
No spoko.
Rozwiąż ją i otwórz więcej światów dzięki punktom wyroczni.
Wydaje mi się, że gra jest dosyć płytka mimo wszystko. Naprawdę liczyłam na coś ciekawszego. A, a gra wydaje się być taka, taka płytka i bardziej żerująca na właśnie wspomnieniach e, dzieci, czy teraz już dorosłych, które gdzieś tam na tej bajce się wychowywały. E, zerknijmy sobie, co mamy tutaj dalej.
Wybierz jednorożca na przyjaciela.
Okej.
Kiara. Ono. Lodowy jednorożec. Księżyc jednorożec. Lawera. Lyria.
O, Lyria!
Esko. Flair. Garnivera. Gwiazda jednorożec. Jednorożec z sercem.
Możemy go, możemy go wybrać. Chciałam go obrócić, a nie wybrać.
Kryształowy jednorożec. Duna.
Wow, patrzcie, jaki ten.
Jakby ja już nie pamiętam za wiele z tej bajki, ale...
Jojo, Mimola, Słońce jednorożec, Balanda.
Wow, dobra. Wybraliśmy z jakiegoś dziwnego, puchatego jednorożca. Niech będzie. Co mamy dalej?
Grota Narodzin to miejsce, gdzie twój przyjaciel jednorożec może odpocząć. Pociągnij swojego jednorożca na muszlę.
A to on już się zmęczył, czy coś?
Jak się błyszczy, jak noworodek.
No spoko. Fantastycznie.
Tutaj znajdziesz swoje poprzednie wspomnienia. Wybierz wspomnienia, aby wyświetlić ich szczegóły.
Okej. I gdzie te szczegóły? Jakby... <clears throat> Dobra. E, tak. O, czekajcie, tam się coś pojawiło.
Wow, już to wszystko razem przerabialiśmy.
No to świetnie. E, no dobra, w takim razie ruszajmy na właściwy gameplay i, i zobaczmy, co jeszcze nas tu czeka. Raczej nie będzie serii z tej gry, bo nie wydaje mi się, żeby to była gra na tyle porywająca, żeby w ogóle była warta robienia serii. E, sama w sumie nie wiem, nie wiem, czemu ją pobrałam i czemu akurat teraz przyszło mi do głowy, żeby to nagrać. Wydaje mi się, że dlatego, że po prostu mam dzień wolny, ale... Siup. Ale tak wyszło, więc, więc let's go. Wybierz świat. E...
Wybierz jednorożca na przyjaciela. Kryształowy jednorożec, gwiazda jednorożec, Garnivera, Flair, Esco, Lyria,
Jednorożec, serca, garnic,
Chciałabym jednak wrócić...
Lawera, Księżyc jednorożec, Lodowy jednorożec, Kiara, Onhao.
lożec, ono.
Onhao. Chciałabym jednak wrócić do Onchao. Onhao też może być. Dobra, co to są za jakieś randomowe gwiazdeczki? Okej, kolejne doliny, które odblokowaliśmy.
Wybierz poziom trudności.
Wodny blask.
Wciśnij przycisk A, aby strzelić wodnym blaskiem.
Najwyższy.
Woda pozwoli nam zmniejszyć przeciwników. Wciśnij przycisk B, aby przełączać się między wodą a cukrem. Cukier pozwoli nam przylepiać się do złoli.
Cukier pozwoli nam przylepiać się do złoli. Dobra. Nie wiem, którym się przełączam między wodą a cukrem.
Weź to.
Ale coś słabo mi idzie, takie mam poczucie.
Mam cię.
Jakby ta gra jest taka dziwna.
Mama! Mam cię. Mama!
Mam wrażenie, że słabo nam poszło. Mm. Pustyni kaktusów, Doliny Serca, na plażę, łąki jednorożców. No dobra. O, jeszcze...
Wow, już to wszystko razem przerabialiśmy.
Okej, już to powiedziałaś. Tylko jakby tutaj te wspomnienia nie mają żadnych szczegółów. Oni kłamią.
Nie do końca wiem, o co tu chodzi.
Wybierz poziom trudności.
Kucyki jednorożce.
Kucyki jednorożce są głodne. Przeciągnij odpowiednie banany z gumy balonowej na jednorożca, aby go nakarmić.
Wow, dobra, masz ten, ty lubisz fioletowe, ty też lubisz fioletowe. To wcinaj. Coś tutaj muszę przejść dalej, ale nie umiem. No, ten żółty mi złap. Ojoj, ojoj, za, za szybko, za daleko. Ten lubi zielone, którego nie mogę złapać. Dobra. Lipa trochę. O Jezu, to sterowanie jest takie drętwe. Jakby... Serio, jest bardziej drętwe niż imprezy u mojej babci. Yikes. Okropne. Dobra, coś jeszcze mam nakarmić? Czy już się wszystkie pospały? A, ten jeszcze chce różowe. Okej. Ten też by chciał jakiś różowy. Ten by chciał fioletowy. Czemu łapie mi się... O! Pomarańczowy zamiast fioletowego. I jeszcze ten zielony. Okej. Czy jeszcze ktoś jest głodny? Czy już wszyscy mają drzemkę poobiednią? Wow. Dobra, szczerze zmęczyłam się. Autentycznie się zmęczyłam. Po prostu idźmy dalej. Po prostu idźmy dalej. Jakby ktoś mnie zapytał, czy polecam tą grę, zdecydowanie jej nie polecam. E, natomiast można sobie popatrzeć, jak ktoś inny gra i, i stwierdzić, tak, tyle mi wystarczy. Nie dziwię się, że była na przecenie za trzynaście złotych, natomiast w cenie oryginalnej, która tam wynosi chyba sześćdziesiąt, nigdy bym tego nie kupiła. Można się było tego spodziewać po tym, że nie da się nawet zmienić ustawień głośności w grze. Jakby, no nie oszukujmy się. Nie jest to gra najwyższych lotów. Czy ja mogę coś zrobić z tym? Nie, nie mogę, okej. On tak sobie stał i machał, ale tak nie wiadomo do końca po co. Nie wiadomo też do końca po co zbieramy te motylki. I takie tam. Tak po prostu tak można zdefiniować tą grę. Nie wiadomo co i nie wiadomo po co.
Wybierz świat.
Wybierz świat. Na pewno nie ten.
Wow, już to wszystko razem przerabialiśmy.
No dobra, i co? O, chwila. Wow. O, tu jeszcze jakieś... Jaki słodziak! Powiem wam szczerze, jeżeli myśleliście nad tą grą pod kątem będzie fajne, fajny powrót do dzieciństwa czy coś takiego, to przestańcie o niej myśleć, nie będzie fajnie. Lepiej zróbcie sobie rewatch na Netflixie, wyjdzie wam fajniej. Ech, tak.
Naprawdę. Mm, nie polecam tej gry. Chyba że tak jak ja po prostu jesteście masochistami i lubicie sobie zagrać w grę, która jest jak drewno i do tego takie niezbyt grywalne. Już pomijając bardzo...
Wybierz świat!
Okej. Już pomijając bardzo kiepskie um, sterowanie i taką grafikę, która wygląda totalnie jak takie gry z wczesnych lat dwutysięcznych, jakby nie wiem, czy kojarzycie taką erę, e, w której wracało się... Jajks! No i przegrałam.
Wow, to trudne! Musisz... Wybierz świat!
Po prostu to powtórzmy. E, nie wiem, czy kojarzycie taką erę, w której e, tworzyło się gry filmowe, w sensie tam, nie wiem, jakieś bajki typu Shrek czy em, Madagaskar dostawały swoje, mm, dostawały swoje produkcje growe i to były takie produkcje nie najwyższych lotów, po prostu robione na szybko.
Ta podróż jest dość wyczerpująca.
Okej.
Wybierz świat!
Okay.
Idź do groty narodzin ze swoim jednorożcowym przyjacielem.
O, mój jednorożec się zmęczył.
Grota narodzin.
E, to były gry robione tak na szybko, żerujące na sukcesie filmu. E, I rzeczywiście te gry właśnie były w podobnym tonie. Z tym, że zazwyczaj te gry wychodziły tuż po premierze filmu, żeby właśnie jakby kontynuować ten hype, a nie dziesięć lat czy piętnaście lat po, po premierze tutaj akurat serialu. Także mm, ciekawy zabieg, nie powiem, że nie. Natomiast właśnie taki mi to daje vibe, takiej produkcji zrobionej na łapu capu, dlatego że, e, dlatego że film się udał, więc czemu by nie, nie pożerować tutaj na, na fanach filmu, czy no serialu w tym przypadku, z tym, że jakby to dziesięć lat różnicy, tak? Okej, chyba odblokowaliśmy nowego jednorożca. Ciekawe, czy coś daje tutaj level up, bo niby było, że leveluj swojego jednorożca, ale jakby nie do końca wiem, co dokładnie można za to dostać.
Wybierz świat! Wow, już to wszystko razem przerabialiśmy.
Jak będziesz to mówić za każdym razem, to zaraz będę miała dość. Natomiast serio liczyłam, że będzie tu jakaś fabuła czy cokolwiek takiego, a tutaj nic, nic z tych rzeczy. Okej, spróbujemy sobie skończyć pierwszy świat i zobaczymy, co, co wyniknie dalej z tej gry. E, może jeszcze spróbujemy zrobić te, mm, te zbieranie części do jakichś tam wspomnień czy, czy czegoś. Już w sumie sama nie, nie wiem, co tam było. No nie. <laughs> Moja pamięć jest dobra, ale bardzo krótka.
Okej. I mamy metę. Dobra, nie będziemy już czekać, aż to się zapełni.
Wybierz świat.
Zostały nam cztery poziomy tutaj. No, więc, więc zróbmy to. W ogóle nawet nie przeczytałam opinii tej gry. Kiedyś ją sobie po prostu dodałam do listy życzeń i jak zobaczyłam, że są przeceny, to mówię, dobra, biorę w ciemno. Będzie fajnie. Spoiler. Nie było, ale mówię, kosztowała całe trzynaście złotych, więc za te pieniądze mogę... Tak. Jestem gotowa podjąć to wyzwanie za takie pieniądze. Wow. Szaleństwo. Jakby te poziomy są w miarę proste, przynajmniej jak najbardziej, oprócz tego się czasem rozproszę i rozbiję. Na przykład nie wiem, co oznacza ta strzałka tutaj. I ta gra właściwie nic nie wyjaśnia. Wrzuca nas tylko w mm, samouczek, w którym pokazuje nam sterowanie, z tym, że sterowanie mówi ci, no użyj drążka w lewo, żeby skręcić w lewo.
Wybierz świat.
Tymczasem e, A W S D nie działa. Trzeba to robić strzałkami i spacją lub myszką. Także tego też gra nie wyjaśnia. Widać ewidentnie, że jest robiona pod kontroler, e, co też mnie... No wiesz co? Nacisnęłam spację.
Ta podróż jest dość wy... Wybierz świat.
Widać, że gra była robiona pod, pod kontroler, natomiast jeżeli jest na Steamie, no to człowiek by jednak myślał, że może tak domyślnie dostanie um, sterowanie klawiaturowe. E, nie. Ja mam tylko pad do konsoli P S pięć i P S cztery, w sensie DualShock. Nie mam e, kontrolera do Xboxa, więc niestety tutaj nawet podłączenie kontrolera by mi nie pomogło, bo zakładam, że gra nagle magicznie nie zmieni wyświetlania na kontroler do PlayStation. To nie byłby pierwszy raz, jak dzieje się coś takiego, bo zdarza się, że gra robiona exclusive PlayStation na Steamie też mi wyświetlała, przy podpięciu kontrolera PlayStation też mi wyświetlała sterowanie jak do Xboxa. Także nic by mnie tu nie zaskoczyło w tym temacie.
Wybierz świat! Rozwiąż wyrocznie, aby zebrać punkty wyroczni.
Dobra.
Odblokuj.
Zajrzyjmy jeszcze do wyroczni.
Dobrze, że tu jesteś. Potrzebujemy twojej pomocy. Ej, co porabiacie?
Mia, Centopia nas potrzebuje.
Witaj, Mia. Centopia potrzebuje naszej pomocy.
Przepraszam, nie piszę ich, tylko recytuję. Może...
Okej.
Co to może oznaczać?
Myślę, że...
Chodźcie.
Okidoki, zróbmy to.
Więcej emocji. <laughs> Podoba mi się... Podoba mi się to.
Natomiast po prostu emocje sięgają zenitu. No, no cóż mogę rzec, nie jest to gra najwyższych lotów, nie oszukujmy się. Jakby urocze, że ma polski dubbing, nie powiem, że nie, natomiast ten dubbing jest taki, taki jakby, nie wiem, jakby mnie wzięli do szopy i powiedzieli, dobra, nagraj parę kwestii, będzie dobrze. E, tak, <laughs> nie byłoby dobrze. Nie słynę z zbyt, zbyt wielkich emocji. Okej, dostaliśmy jakiś trójkącik. Miło z ich strony.
Fantastyczne!
Tak, super!
Bardzo dziękuję za pomoc. Wyrocznia powiedziała mi, że przyjdziesz. Za pomyślnie wykonane misje możesz zdobyć punkty wyroczni. Punkty wyroczni odblokowują nowe światy.
No dobrze, tyle załapałam, ale co, tylko trzy te wyrocznie będą? Dobra. Zróbmy jeszcze jedną.
Dobrze, że tu jesteś. Potrzebujemy twojej pomocy. Cześć, co robisz?
Jay, czekaliśmy na ciebie.
Królestwo potrzebuje twojej pomocy.
Mam nową wyrocznię.
Gdzie to jest?
Gargona i Dax coś kombinują? Musimy ich powstrzymać.
To jest miejsce, w którym robi się naprawdę ciekawie.
Okidoki, zróbmy to.
Ciekawie nie zauważyłam.
Wybierz poziom trudności. Wciśnij przycisk A, aby strzelić wodnym blaskiem.
Okej.
Woda pozwoli nam zmniejszyć przeciwników. Wciśnij przycisk B. Mam cię!
Dobra, nie widzę, żeby się zmniejszyli, więc po prostu będę nawalać w nich cukrem.
Mam cię! Weź to!
<laughs> Jakby dosłownie. A dobra, w tych trzeba będzie ten.
Mam cię!
Tylko... Dobra.
A ma! A ma!
W tych trzeba wodą, w tych e, robaków trzeba cukrem.
Mam cię!
Łapię.
A ma! Mam cię! A ma!
Sniper Elite.
A ma! Mam cię! Mam cię!
Szkoda tylko, że nie odkryłam, którym przyciskiem się zmienia wodę z cukrem, więc muszę to robić myszką.
Mam cię! A ma! A ma! Mam cię!
Okej.
Fantastyczne!
Fantastyczne!
Dziękuję!
Co ona robi?
Wyrocznia powiedziała mi, że przyjdziesz. Za pomyślnie wykonane misje możesz zdobyć punkty wyroczni. Punkty wyroczni odblokowują nowe światy.
Okej, i chyba nowego jednorożca też możemy tutaj dostać. No dobrze. Tak, zobaczcie, tutaj siedemdziesiąt pięć punktów, sto siedemdziesiąt pięć punktów, czterysta dwadzieścia pięć punktów wyroczni. Oni myślą, że mi się tak chce to robić? Oni myślą, że ja to zrobię?
Twój przyjaciel jednorożec.
Dobra.
E, zregenerujmy naszego Onchao i zrobimy sobie do końca ten pierwszy świat.
Grota narodzin.
Natomiast już widzę siebie tłukącą czterysta dwadzieścia pięć punktów wyroczni. Po prostu, po prostu ja to widzę, no nie? Mhm, to była ironia. Nie widzę tego absolutnie. Jakby naprawdę. Nie widzę tego. Ech. No nie powiem, niby człowiek się nie nastawiał na nic tutaj na zbyt wiele, a i tak... No a i tak się trochę rozczarował. W sumie mogłam to przeskoczyć, ale już trudno. Ej, nacisnęłam strzałkę!
Ta podróż jest dość wyczerpująca. Wybierz świat.
Ta gra jest dość wyczerpująca. Z tym drewnianym sterowaniem, bo już któryś raz nacisnęłam przycisk i gra stwierdziła... Mm, nie. Rozbijesz się zamiast tego. Dobra. Pełne skupienie. Bo trochę wstyd, żeby się w grze dla dzieci wywalać głupio przed mm, milionami słuchaczy. Nie no, może nie aż tak, ale przy świadkach. Dobrze. Uch. Udało się. Nadal nie wiem, co oznaczają te punkty.
Wybierz świat!
No i finałowy wyścig tego świata. Let's go! Coś się długo ładuje, tak niepokojąco długo. Jeszcze się gra wywali i będzie. <laughs> Nie zdziwiłabym się. Powiem wam szczerze, tak niepokojąco. Dobra, wydaje mi się, że gra postanowiła się wychrzanić. <clears throat> No przyznam wam szczerze, to jest doskonałe zakończenie tego, e, tego odcinka. Ja spróbuję ją zresetować i włączyć jeszcze raz ten ostatni wyścig. E, mam nadzieję, że się uda. Jeżeli się nie uda, no to będzie trochę smutno. Nagrywa się.
Wy...
<clears throat> Spróbujmy jeszcze raz. O, no i teraz się udało od razu. Czyli ewidentnie coś, coś się przywiesiło. Zbyt dużo rzeczy naraz wymagałam od tej gry. Dobrze. Ewidentnie po prostu coś zawiodło. Ale myślałam, że chociaż jakiś fabularny kąsek będzie, coś, coś nam opowiedzą, cokolwiek. Nie, nic nam nie opowiedzieli, po prostu powiedzieli, okej, ścigaj. No wiesz, co żałosne.
Wow, to trudne!
Dobra, kontynuujmy to, mamy tyle tych łez, że możemy sobie na to pozwolić. Aczkolwiek, jak jeszcze raz usłyszę od Mii, to trudne. <laughs> To mi będzie przykro.
Dobra. Siup. Tak, ten wyścig jest zdecydowanie dłuższy, natomiast ja wiem, że jest tam więcej światów w tej grze i tak dalej, ale to jest bardzo szybko monotonne. Teraz mi smutno.
Wow, to trudne! Czy ch-
Tak, chciałabym użyć łez jednorożca, bo, bo już mi smutno i, i już chcę po, po prostu to, to skończyć. I tyle. Jakby ta gra bardzo często... Nacisnęłam tą strzałkę dwa razy.
Nie tak łatwo. Czy chci-
Dobra, wiecie co? Smutno, muszę to...
Wybierz świat.
A, bo to jest tak jakby nieskończony wyścig?
Twój przyjaciel jednorożec.
Dziwne. Dobra. Nie wiem jak wy, ale ja na razie mam dosyć tej gry.
Możesz odblokować nowe światy za pomocą punktów wyroczni. Tutaj znajdziesz swoje poprzednie wspomnienia.
Możemy sobie jeszcze... Przestań gadać!
Wybierz wspomnienia, aby wyświetlić ich szczegóły.
Teraz ja gadam. Tak, odblokowaliśmy jakiegoś nowego jednorożca. Tu nam się też odblokowały jakieś karty z Yuko i z Mo. Nie mam pojęcia... Nie mam pojęcia, czemu jest ich aż dwadzieścia pięć stron. Co tu jest też takiego ciekawego, żeby było dwadzieścia pięć stron. Natomiast to, no, trochę mnie rozczarowuje to, że te wspomnienia w sumie nie mają żadnych wspomnień. Po prostu to są randomowe naklejki bez żadnego opisu, ale nazwali je wspomnieniami.
Z którym jednorożcem twój przyjaciel jednorożec i twój przyjaciel wybierz idź
Chcesz się przejechać?
Okej, okej, czaję.
do groty narodzin ze swoim jednorożcowym przyjacielem.
Kiara.
I co?
Ono. Kiara.
Niby ją odblokowałam, ale, ale tak jakby ona się tu nie pokazuje, ale tu się pokazuje. To miło z jej strony, czy coś? Okej, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uwagę. Możecie dać znać, co myślicie o tej grze. Ja generalnie już wiecie, co myślę. Nawet nie da się z niej wyjść. Nie ma tutaj żadnego escape, menu, wróć gdziekolwiek. Pod backspace, pod escape, pod tabem mamy tylko to, ale tutaj nie ma wyjścia. Więc jakby z tej gry nawet nie da się wyjść. To jest trochę takie S A O, tylko w świecie Mia i ja. I to lekko niepokojące.
Rozwiąż wyrocznie, aby
Jak już raz ją włączycie, to, to musi, to już jest na zawsze. Nieważne. Dziękuję wam bardzo. Możecie dać znać, co wy o niej sądzicie, a tymczasem trzymajcie się.